Let's go!
These biscuits.
Hello there. We need to build a wall. What are you doing in my swamp? Wrong.
Cześć wszystkim! Z tej strony Szymek, a to kolejny odcinek z The Foresta. Cóż, za pomocą tego cacuszka zwiedzimy dzisiaj wszystkie podwodne jaskinie, które ocean ukrywa swoim własnym ciałem. Pierwsza jaskinia jest dość blisko yy, naszego ostatniego miejsca zamieszkania, ponieważ... No może nie do końca zamieszkania, ponieważ jest przy jachcie. Jacht jest gdzieś tam, tutaj jest to święte drzewo. Wiecie, bo ostatnio, ostatnim razem byliśmy po akwalung, no i bliżej było, było mi do jachtu yy, się przespać niż do domu, więc no jesteśmy przy jachcie, teraz jesteśmy blisko tego cave'a, więc lecimy. Ja te realistyczne dźwięki wody. Przypominam sobie, jakbym był na kajakach w, lacie, w lato. Tak. Dobry czas. Więc tak, pierwszy cave jest tutaj. Gdzieś na tych wyspach, koło świętego drzewa. Zakładamy nasz akwalung i musimy iść wzdłuż tego szkieletu statku. Bo tutaj jest, uwaga, co, co jest dość dziwne i no nie na pierwszy rzut, rzut oka, kolejna część szkieletu statku. W tej części powinien być nasz cave. Wszystkie te podwodne jaskinie pod, pod oceanem właśnie są charakterystyczne z tego powodu, że nad nimi są takie deski, więc spoko. No, bo, no i to, to, był, to był też główny powód, dlaczego akurat poszliśmy po akwalung. Dobra, gdzie tu jest jakaś dziura? To tutaj? Okej. Okay. Jakimś, jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności. Statek się rozbił akurat nad cave'em. Okej, okej, spoko. Ale to bardziej wyglądało, jakby coś wyszło z cave'a i rozwaliło statek. Znaczy, jak oczywiście już był na dnie. No i trochę pływania jest. Ech. No. Jesteśmy w jakimś minecraftowym pomieszczeniu. Musimy coś zjeść. Okej. Kości? Mogę je wziąć? Ciemno. Nie, szkoda. Ale...
Coś tu słychać. To chyba nie są kości zwierzęce. Halo, dzień dobry. To gdzieś powinien być ten crafting. O kurde. To jakieś mauzoleum. Jest crafting. Czego to jest? Jakiegoś totemu, kościoła i chyba trumny. O. A, no i przy okazji jeszcze tu była kusza. Zobaczymy, jak się będzie sprawować. No. Kurde, znowu jest ciemno. No i wychodzimy stąd tak samo, jak żeśmy weszli. No zobaczcie, tutaj takie coś. Było pod ziemią, zarąbało kilku ludzi, zrobiło z tego mauzoleum. Potem chciało wyjść na powierzchnię, ale był statek, więc się przegryzło przez statek, no i tak... tak wyszło. No bo to raczej by było dziwne, jakby na przykład ktoś ze statku nagle sobie pomyślał, e, a może pod naszym statkiem będzie cave, a raczej pod naszym wrakiem statku będzie cave. Co jest grane? Ej, co jest grane? No nie, nie brzmi to dość realistycznie. Dobrze, kolejna podwodna jaskinia jest tutaj. Pewnie teraz się zapytacie, ej Szymek, ale po co żeś zrobił tą łódeczkę? Ponieważ w tych akurat wodach często są rekiny. I często się tutaj rozglądam, jak tego szukałem. No, nie mogłem tego po prostu znaleźć, ale jest. Dobrze. Jest kolejna dupna dziura, tym razem już bez statku. I tutaj już jest jakaś dziwna karteczka. Latarka siedemdziesiąt osiem procent. Jedna, ostatnia bateria, to lepiej nie. Pochodnia. I tu jest pierwszy schemat. Aha, spoko. Czyli zapaliłem i zgasiłem. I to jest, jak dobrze widzę, yy, skocznia. Znaczy skocznia. Wieża do latania. A na samym końcu jest przedmiot do latania. To tutaj jest jakiś wodospad? Okej. Zaświecamy. No i tutaj jest kolejna karteczka i kolejna, i kolejna, i kolejna. I tutaj jest ich, kurczę, dużo. I to jest trochę creepy. To trochę wygląda, jakby ktoś w swoich planach chciał dążyć do perfekcji. No i to jest perfekcja. To jest lotnia. Przedmiot do latania. Genialna rzecz. Można przelecieć w tym mapę w jedną stronę w pięć, może nawet trzy minuty. Wszystko zależy od rozpędu. A tak, jest nieźle. I uwierzcie mi, że jak tak średnio lubię budować w The Forest, to tą lotnię, a jest troszeczkę wymagająca, zrobię z przyjemnością. Dobra, kolejna jaskinia i chyba ostatnia jest, no, w dość niefajnym miejscu, ponieważ na drugim końcu mapy, a mianowicie o tutaj. Tutaj na szczęście nie będzie jakiegoś wielkiego problemu z szukaniem deski, ponieważ jest to Tam. Hej, jump! Zero rekinów na horyzoncie, kapitanie. Okej. Tutaj jest decha. Dobra, schodzimy jak najszybciej pod wodę, bo tutaj mogą być rekiny. Co jest ogólnie śmieszne, tu jest wszędzie piasek, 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 tutaj kamienie wykopane, dziura, bum. Cave. To jeszcze z jakimś pradawnym zapiskiem. Dziwne. Jesteśmy dość mocno pod wodą. Tutaj pewnie będzie jako, jakieś kolanko właśnie z powietrzem, dobra. Coś jeszcze jest? Kolejne. O yeah! Kolejne zejście w dół i to takie wielkością... Chciałem powiedzieć leja krasowego, ale, <laughs> ale to by była przesada. A, tutaj jest dziura. Stalaktyty, stalagmity, stalagnaty. I tutaj jest! Ogrzej się. I tutaj jest jakaś kolejka. Dziwne rzeczy tu są. Dobra, bierzemy plany. I tak. No i teraz w naszym podręczniku przetrwania mamy trzy nowe strony. To jest strona ta pierwsza przy, przy świętym drzewie. Tutaj jest ta strona druga z... O kurde. trzydzieści dwa patyki, osiem lin. To się jakoś załatwi. Będzie dobrze. Tutaj jest ta wieża. Ona nie wiem dlaczego troszeczkę mi przypomina właśnie to coś. Okej. No i jest jeszcze nasza kolejka. Transport drewnianych kłód. Okej. Więc to było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądaliście do końca. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Hey, Vsauce, Michael here.
Hey, that's pretty good.
I have crippling depression.
I'm going to jail!
Psych! That's the wrong number!
Stop right there, criminal scum!
Wrong.
What are you doing in my swamp? Just do it! All we had to do was follow the damn train, C J. F B I, open up! Somebody touch my spaghetti! It's time to duel! Nope.